Witam wszystkich, tu Hikomikos i właśnie doszły um, do mojej nowej kolekcji. Oj, nie tak. Do mojej kolekcji nowe karty z serii Diament i Perła Tajemne Skarby. Po rozpakowaniu dwóch um, boosterków. Mhm. I zaraz je tutaj zapakujemy do koszulek. Elegancko. Raichu. Ninetales Reverse. Energia Multi. Girafarig Reverse. Mm, I pozostałe karty. Nie wiem, chyba niektóre mi się już powtórzyły. Z tych, co wcześniej miałem boosterków. Tu, oj, nie boosterków, tylko kart. Mm. Ninetalesa chyba nie miałem. Mm, on ma numer który? A nie, Raichu ma numer piętnaście. Typhlosion ma szesnaście. Więc tutaj. Cyk. Okej. Jest tam jeszcze dwadzieścia ile? trzydzieści dwa. O. Hmm. trzydzieści trzy. trzydzieści dwa, czyli tu. Cyk. Elegancko. Hmm. Girafarig ma numer czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem i czterdzieści dziewięć. Elegancko. Dobra, a commonami i uncommonami zajmie, zajmie się Hikomikos później. Jeszcze tu mamy mm, inne karty, ale to muszę trzeci album. sto dziesięć, a to ma kartę sto osiemnaście. Więc jeszcze muszę trzeci album sobie otworzyć, żeby mm, tak jest, żeby mm, wkładać właśnie te dalsze numery kart. <clears throat> Dobra, jeśli macie jakieś karty z serii Diament i Perła Tajemne Skarby, tak jest, polska wersja językowa, no to proszę do mnie pisać, ja się chętnie za nie wymieniam, mam trochę podwójnych już. Mm. Co jeszcze? Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w przycisk subskrybuj, który znajduje się tam powyżej. Jeśli macie również Pikachu, to też chcę się zamienić. Mm. No i dobra. A, jeszcze, jak macie jakieś z tych kart, to je również chcę. Zakrzywienie czasu przestrzeni, Magmortar poziom X, Electivire poziom X i Lucario poziom X. Oczywiście w takiej kolejności.
A jeśli, jeśli nawet macie tam ze starszych serii Empoleon poziom X, Infernape poziom X, Torterra poziom X, no to również bym chciał, ponieważ chcę sobie zebrać tak, żeby mieć mm, każdą kartę na stronę. Oczywiście Torterrę już mi się udało tak zdobyć, tak samo jak tutaj Empoleon i inne. Ym, dlatego chyba jeszcze dwóch Infernape'ów i trzech Empoleonów mi brakuje. Więc jeśli ktoś ma, no to mam na wymianę Torterrę. Um, możecie pisać i się ze mną wymieniać. Tak samo mam. Um, co ja mam? Ale to byście musieli ze mną iść i zobaczyć. E, widzicie kartę Pikachu? Tu mam karty na wymianę, jakby ktoś chciał. Mm, tu jest mój inhalator. Mm, i karty i inne rzeczy. Tu mam tazosy. Wszystkie. Mam wszystkie, jakie były w Polsce. Udało mi się zebrać nareszcie. A, jeśli macie jakieś tazosy, no to chętnie się wymieniam za nie. Pokémon Tazo. Mm, o, jakbyście mieli takie pudełeczka. Albo papierowe pudełeczka, które... Nie! Ja wiedziałem, znowu. Nie, nie lubię tego. Kurde, te były znowu ułożone. Nie, dlatego nie lubię tych pudełek. Zawsze jak upadną, to się wysypują wszystkie tazosy. Nie będzie żadnej reklamy tu produktów? Nie wiem. No wszystkie były ułożone, dobra. Hmm. Zawsze, zawsze mi to spada, jak to ruszę. Muszę zmienić inne miejsce. Tak to ładnie wygląda, jak one mm, tu stoją. Nie zajmują nigdzie indziej miejsca. O, mam też smycz z Pokémon Ligi. Fajna bardzo. Mm. O, jak ktoś ma coś takiego, to jednego, jedno takie bym chciał urządzenie. Jest to wireless adapter do Game Boy Advance'a. No, mi by się on przydał do przesyłania Pokémonów, oczywiście. Tam, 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 ta, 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 tam. I nie tylko. Mm. Co miałem wam pokazać? To. Tak. Wszystkie mam. Pam, pam, param. No właśnie, już nadszedł czas, bo tu mam um, wyjętą jedną część. Inne karty. Wiem, to jest fake. Mm, inne karty.
A to ostatnio skanowałem chyba do pewnego projektu, o którym niebawem wszyscy się dowiedzą, jak będzie jego premiera. Muszę to wczepić z powrotem. Dobra. Tak jak widzicie. O, naklejki z Duo. Jak macie jakieś, to ich potrzebuję. <clears throat> Tu mam naklejki, których mm, mm, poszukuję. Tych, których tu nie ma. Jest to naklejka z Meganium. To tam była chyba poprzednia mm, jego ewolucja. Skiploom Sunflora to mam. Tutaj Heracrossa też mam taką naklejkę, ale jak macie luzem, to ją bym chciał. Feraligatr, mm, Lanturn, Marill. O, tu z Mentaina, nie wiem. Furet nie mam. Mm, Cleffa nie mam. Jigglypuff to jest. Togepi nie mam. Mm, Aipom jest, Nabul jest, Ursaring jest. Smeargle nie ma. Jak ktoś ma jego, to chce. Mm, I jeszcze Tauros mam. Stantler mam. Tu jest Jenny. Nie mam Jenny. Natuxa tu jest. Unknown. Pen, Fluffy, Ampharos, Pikachu, Pichu, Donphan. O, właśnie Phanpy szukam. O źle, to jest Phanpy. Um, Gligar. Tutaj po Piloswine, Onix, Steelix, Murkrow, Hitmonlee, Entei, Quilava, Gastly te mam, Dratini, Alakazam. Jeśli ma ktoś tego Kadabra, czy tam jest inny Pokémon, to chce. Tak samo jak ktoś ma Ash. I chyba to był Brock naklejka. No to również chcę. Jak ktoś ma jakieś trio, to też chcę. Jak ktoś ma zagraniczne Tazosy, to również chcę. Tutaj przykłady Walkersów, Flippo, um, zagranicznych Tazo, Flippo, Tazo Evolution, um, Power Play, Flippo i tak dalej, i tak dalej. No, nawet Zapper jest to. Tak, jest tu Zapper, Tazo. Cheetos, Lays i tak dalej. Dobra. Z tych pierwszych serii, jak macie również Tazosy, to też ich szukam. Mam na wymianę naprawdę dużo. Jak i również szukam metalowych Tazo, które były wcześniej. Jak te.
Yy, najbardziej mi zależy na Pokémon Attack. O, to jest ta seria. O, jakbyście mieli też takie albumy właśnie z Pokémon Attack albo z epoki lodowcowej, to też bym chciał. Mm, bo nie mam gdzie tego trzymać już powoli. Um, oczywiście za wszystko możecie dostać ode mnie y, to, czego wam brakuje do swojej kolekcji, czyli jakieś karty, tazo, um, nie wiem, album. Wszystko, co chcielibyście, to możecie do mnie pisać, czy bym się z wami zamienił, czy coś w tym stylu. Mm, patrzę, co ja tu jeszcze mam. O, konsolę mam Nintendo na wymianę. Za jakieś karty <laughs> może. Nie, Nintendo D S Lite. Mm, nie, no za coś tam bym się na pewno zamienił. <clears throat> mm, dobra. Już, bo nie ma... Nie, no właściwie to jest czas, ale mi się już... Um... O kurczę, co ja zrobiłem? A nie, dobrze, to nic. Um, już mi się temat wyczerpał. Um, komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj, który znajduje się tam powyżej. No to tyle, a jeszcze jak macie jakieś wieczka z jogurtów Pokémon, to również ich y, szukam, chętnie się za nie wymieniam. To tyle, na razie.